Bez myszki, czele! Bez tej myszki. Bez myszki.
102 metry. 102 metry. 102 metry.
Very good klepa, my friend. Nuda. Poszperałem trochę w internecie i ja już wiem, a wy? Jak się gra bez myszki? Panel sterowania, ułatwienia dostępu, centrum ułatwienia dostępu, ułatwienie korzystania z klawiatury, włącz funkcję klawiszy myszy. Ustawiacie lewa, prawa, góra, dół i lecimy! Elo B. Ja nie dam rady, ja nie dam rady, ja nie dam rady. Pago. Nacelowujemy na przeciwnika jak w jakimś walonym czołgu. Elo Benz, ja jestem Szczotatem, a ja was witam w 10. odcinku serii Wasze hardkorowe wyzwania. Filmu by nie było, gdyby nie wasze te fanarty i filmiki i rekolekcje w mojej budzie. Tak, tak, zdajcie łaskę pana, Bóg tak chciał, by ten odcinek był najdłuższym odcinkiem z serii Wasze hardkorowe. Bez przedłużania, 10 minut soczystej ironii, czas zacząć. Doknes Challenge. Będzie w tym filmie, obiecuję. Pokaż twarz, pokaż twarz, pokaż twarz, pokaż twarz, pokaż ten ryj!
Ryj!
Uwaga! Zrobiłem to.
Buzię widzę! Twarz widzę!
Krzyknij, kocham X-Men 2009 TMPLS. Chłop ma 8 lat. Wnioskuję po roczniku jego urodzenia. Masz pieska na awatarze. A ja wolę koty! Ale okej.
Zrobię to na totalnym wypuczajewie, bo nie mam jaj do tego, sorry.
Kocham X-Men 2009 TM!
No idiota, ludzie chcą zjeść.
Klepnij siostrę w dupę. Nie jesteśmy u ciebie w domu. Daj królikowi marchewkę, a następnie mu ją odbierz. Pokaż nam coś śmiesznego. Jeśli się nie zaśmiejemy, płacisz każdemu 5 złotych. Wiem, że to będzie trudne, bo jednych śmieszy słowo kupa, a drugich zupełnie coś innego. Ale ja nie dam rady! Wytłumaczę wam, żebyście na pewno się śmiali. Jest teleturniej. Odbiera telefony, a widzowie odpowiadają.
Dobra, każdy wie, o co chodzi.
Halo, halo? Dobry wieczór. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jaka jest odpowiedź?
Kutas.
Nie?
Halo?
Halo, jakie to będzie słowo?
Pierdolnik.
Słucham?
Halo? Pierdolnik.
No.
Tak, to dobra odpowiedź, wygrał pan Czajnik.
Zmuś królika do powiedzenia słowa.
Powiedz słodko.
Spierda.
Graj z czapką na twarzy i przetrwaj chociaż jedną minutę. Zrób skryt na odcinku.
No to zajebiście.
Siemandero, jestem kamerzysta. Dzisiaj pogramy sobie w Minecrafta z czapką na głowie. Kurde, klikaj się. Aaaa. Dobra, Elo Benz, jestem na pierwszej arence. Kurde, zachowuję się jak debil. Tak jak jest w wyzwaniu, trzeba założyć czapkę na łeb, więc zasłaniam się i muszę jakoś to wygrać. Dobra, spadłem, przede mną jest jakiś wielki budynek, więc ja pójdę sobie do tyłu. Kompletnie nic nie widzę. Idę do tyłu i pójdę w prawo. Dobra, minuta minęła, chyba. Tak czy siak ja już... Kurde, i tak czy siak nic nie widzę, no. Ale to nie znaczy, że ja nie mogę tego wygrać. Chociaż wiem, jak już się czuje kamerzysta, nie? Masakra, nic nie widzi. Siema, co robisz? Hej. What are you doing, man? Pa, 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 strefa! Kamerzysta! Kamerzysta! Pewnie jak zdejmę ten worek, będę wyglądał jak jakiś burak. Cały czerwony jestem!
Czy jest jakaś pani przed telewizorem? Halo, jest telefon, dzień dobry.
Dzień dobry, tutaj pani.
Dzień dobry. Ma pani bardzo męski głos, ale witam bardzo serdecznie, poproszę o odpowiedź. Dziękuję, sami swoi. No proszę bardzo, to dla pani 50 zł. Bardzo dziękuję.
Ten komentarz nigdy nie pojawi się na odcinku.
Zrób bez montagę Minecraft PvP.
Yo, boom. The thing goes grrr, pa, pa, ka, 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 skitty, kick, pa, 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 and a put, put, brr, boom.
Co jest na końcu mapy na Skywars? Daj to z bokowi czekoladowego królika.
Co to?
Jeszcze raz!
Szymek vs parkour. Touchpad challenge! Zrobię to, jeśli mi wyślesz laptopa. Nie lubię cię, bo jesteś głupi.
Nie wkurwiaj mnie.
Nie odpuszczę, Szymeczku, graj jak Doknes. Maciek, weź ten komentarz, bo ja nie mam zamiaru mieć jakiejś dramy z youtuberem, że go obrażam.
Jak zrobisz ten challenge, to w końcu wybijesz się na YouTubie i będziesz zarabiał gruby pitos.
A, dobra, to już robię. Doknes Challenge. Zasady. Używaj tylko drewnianego mieczyka, bo Doknes jest drewnem. Zakaz używania śnieżek, bo Doknes jest...
Do budowania używasz tylko drewna, bo Doknes jest Nie. Kornikiem. Używasz tylko 5 miejsc w ekwipunku, bo Doknes jest.
Halo.
Proszę o natychmiastowe usunięcie tego filmu.
Co zrobiłeś? Kasuj to.
Challenge! Sam touchpad i klawiatura. No to kupcie mi laptopa, no błagam was, no! Zrób block skilla na Skywars. Okej, biorę se bloki i skaczę. Kill off challenge! Mr. Gino, Gino, Gino. Perły wyż... Pięknie.
Mr. Gino.
U, kill off challenge, kill off challenge, pięknie, a tu drugi.
Mr. Gino. Wow. Włosy wyciapane brylantyną, Mr. Gino. Wow. Z landrynową świnią wypierdalana kino.
Graj bez myszki. Dobra, w co tutaj zagramy? Ultimate, Capture, Siemandero, znasz mnie?
Zbanować go, on ma haksy.
On ma polską gildię, to mój widz. Dobra, doubles. Ziomki, ziomki, to jest kwestia wyćwiczenia, pamięci mięśniowej. Zaraz będę koksem, zobaczycie. O. X X X X. <laughs> Gościu pewnie myśli, że mam wrodzonego downa, a ja tutaj gram bez myszki, nie? Sorry, man.
You fucking noob.
<laughs> Ten już zrezygnował. Nie no, ale brakuje mi piątej klepki, nie? No zobaczcie, jak mi świetnie idzie. No nie. <laughs> Ten gościu myśli, że jestem jełopem, no, a jestem dobrym graczem. Patrzcie, patrzcie. Patrzcie, jest! Jest! Pierwszy kill! A, gościu tu już jest! Zostaw mnie! Zostaw mnie! No nie. <laughs> Ale zabiłem! On jeszcze się nie spodziewa mnie? No co to ma być? Patrzcie, patrzcie! Nie! Come on! Jak się tu przesuwa? Kolejny! Aaaa. Patrzcie!
Zabiłem gracza, który nie ma myszki, ale jestem dobry.
Aaaa. Dobra, elo Ben Skywarsy. O, pierwsza ręka taka dowalona, że ja chyba tego nie wygram. Może te wszystkie Steve'aki budują się bez myszki? Któż to wie? Zostałem sam z gościem, można go porobić. O, idzie, idzie, jest moja szansa. Jest szansa, jest szansa, proszę, proszę, proszę! Jest!
You suck!
<laughs> Proszę, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. No i dzięki za oglądanie. Elo Ben!